Widzicie, czy ja mam was wszystkich pozabijać tam?
No już, jeszcze chcieliśmy tylko pobawić, dobra.
Jak ja stary kopię, ty jesteś awku.
Tak, tylko jeszcze jest na drzewie lognięty. I wychodzę do ciebie, jak wychodzisz. Więc wypierdalaj, zamknij pysk.
Dobra, już, Franki. Już cię nie będziemy trollować.
Dobra.
Ja pierdolę, jebana trolla mała. No to też jest liczą. Idzie to liczą. A na te to mi zostawić.
A hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Nie wiadomo wciąż dlaczego humor dopisuje hienom. No a hieny wciąż się śmieją, hi, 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 hi. Idziemy do...
Wszystkie najpotrzebniejsze itemy i logajmy, to
Ja kurwa mam jednego refa, człowiek. Jak to mi dałeś
Gdzie nas wbijają menele? Oski. To jest czas, żeby logać.
Bo czy ja ją stąd.
Wyjebka.
Nie, na spanią taki czarny skin cały.
No weź już nie klep, serio.
Fajnie.
Bo donaty. Bo może dostanę główkę.
Teraz mi wy... Halo.
Gracz Mrkubixon, zablokowany czat graczowi Mrkubixon.
To nie o to chodzi. Ja miałem w ogóle, wiecie, że miałem...
LBBK wylogował się.
Wylogowałeś się, Kubikson.
Kurwa, nie, nie, nie.
Idę na HC, pierdolę.
To jest hit, kurwa, ten serwer.
Co zrobili ci w domu? Opowiadaj.
Wyjebka. Szybko rób teraz, normalnie. Już nie patrzę. A nie, poszedł na górę. Szybko rób, rób, normalnie. Szybko. Ja skaczę. Wyjebka.
Ale zabiłem go.
Najebałeś tu i spać, nie odpierdalasz maniany.
No łatwo 6 killi.
No to fuck.
Już złapami, słuchajcie.
Tak! A ten skurwiel
Najlepiej ci się gra z Zosią, nie? Ty biegasz, zabijasz, niszczysz wszystkie zabijasz, ta ona stoi i zbiera, tak?
A ona stoi,
Tak, zbiera żelazo.
Zabiłam cię, masz dowody! Patrz, kurkę mi porwałeś, to jest dowód!
Nie chciałem się do burdelu kurwa wyrwali.
Dobra,
Cipek to z donate'a puścił! A ja się dziwię, skąd to leci, że ktoś jakieś... Ja pier...
Nie, poczekaj. No dawaj, kop, kop, kop.
Cześć pereł teraz ma. Ty, to nie jest tak ten. Takie super, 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 odejdziesz czy nie?
Dawaj,
Nie no, masz bana.
Zróbmy tak, żeby polizał.
O, zróbmy tak. O, zrób Majoron i Liz. Co się ma. Ojejku.
Ale Dawajcie.
Oj! Oj! Oj!
Tak, To jest właśnie...
I to jest genialne. On sobie klocka zanim wpadł do fosy.
Porajdy.
Ej, go rzuciłem, przysięgam.
A on zrobił klocka. Tu nie ma quida.
Kobli go od góry. Padłem. Nie wiem jak przeżyłem, spadłem na sam dół. Nie wiem dlaczego przeżyłem. Serwer pod PP. Najgorszy serwer pod PP. Minus 100? Dobra, nie mam. Troleję, troleję, nie chcę się grać. Nie chcę się grać. Kiedy TryHC nie chcesz grać na tym miernym serwerze? Tak bardzo nie chcę, no. Gdyby był jakikolwiek inny serwer, to przysięgam, żebym na niego poszedł. Oprócz Dragona, Survivala. Poszedłbym gdziekolwiek. Wszędzie, byle nie tu. Byle nie tu. Siema Karol, siema, dzięki za donata. Poszedłbym na każdy inny serwer, gdyby był. Przysięgam, na wszystko.
No dawaj. Właśnie zobaczyć jakieś IP to nowe. Ale mogę sprawdzić, czy ty wycieralny?
No
806, 11, 11.
No tak, na live kurwa podawaj jebany ułomie.
No co? 8, 86, 111, 111, 184.
Tak. Będzie zaraz miał kurwa po internecie i się skończy.
56, 67, 120.
Sotujcie, sotujcie, tak, będziecie mieli za darmo.
Nie, no Jezu, rzuciłem złą perłę, tak mi się nie chce grać. Rzuciłem 6... Nie, jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem. No dobra, włączę set od razu. Nie, te refy są bez sensu, typowi podobanie i gówno mu to da, gówno mi to dało, że mu podobanie.
Tak. Masz regenkę czwórkę, czy jaka regenka?
Przyjmę donate na spanie, bo bana mam.
Przyjmę również.
Wyjebka.